Cześć, witam was z tej strony DDras i <laughs> naprawdę nie wiem, co powiedzieć w tej sytuacji. Jestem w tym momencie zaraz po transmisji na żywo, gdzie oglądaliśmy razem zapowiedź Ligi Affliction i pierwszy raz od dłuższego czasu nie wiem, co mam powiedzieć. Oczywiście w tym materiale omówimy sobie to, czym jest Liga Affliction i jakie elementy będzie ona zawierała, natomiast muszę wam z góry powiedzieć, że niestety nie dam rady w tym materiale zawrzeć wszystkich informacji, które chciałbym wam zawrzeć i rozbiję chyba te informacje na kilka materiałów, żeby jak najrzetelniej omówić wszystkie zmiany, które wprowadza Liga Affliction. Dzisiaj omówimy to sobie bardzo ogólnie, a tak jak mówię, w kolejnych dniach będę przechodził do coraz to większych szczegółów. No i też pewnie im bliżej ligi, tym więcej będziemy wiedzieć. Ale o mój Boże, oni to zrobili. Rozwalili mi mózg. Dawno mi nie zrobili czegoś takiego, jak zrobili mi dzisiaj. Autentycznie lekko jeszcze czuję adrenalinę spowodowaną oglądaniem trailera, zapowiedzi. Wow. Po prostu wow. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić do subskrypcji kanału. A teraz zapraszam na materiał. Liga Path of Exile Affliction będzie polegała na tym, że na różnych lokacjach, czy to na mapach, czy w trakcie kampanii, będziemy spotykać takie specjalne zejście do mrocznego lasu. Mrocznego lasu spowitego ciemnością, przeklętego lasu, który będziemy mogli zwiedzać, odkrywać za pomocą specjalnych wispów, które latają dookoła nas, jak sami widzicie tutaj na ekranie. To działa troszeczkę jak taki delf, z tym, że to my wybieramy, gdzie idziemy, a nie prowadzi nas jakiś wózek. Natomiast oczywiście nie możemy chodzić po tym lesie w nieskończoność, ponieważ te wispy, które dookoła nas latają, mają ograniczoną moc i po pewnym czasie po prostu pojawi nam się portal, który sprawi, że będziemy mogli wrócić do Wraeclastu. W ciemnościach oczywiście będą czyhały na nas różnorakie potwory, jak również specjalne pokoje z nagrodami, a także bossowie oraz trzech nowych NPC, dających nam, uwaga, uwaga, osobne, odrębne ascendencji dla naszej postaci. Poprzez wykonywanie questów dla tych NPC będziemy mogli odkryć właśnie specjalizację, w której dany NPC się specjalizuje. No i również będziemy mogli zakupić od niego różne przedmioty, które tej specjalizacji będą pomagały. Zaraz o ascendencji opowiem Wam więcej. Natomiast warto jeszcze wspomnieć, że sama mechanika niby jest mechaniką poza mapą, natomiast wpływa również na naszą mapę czy na naszą lokację. Ponieważ kiedy będziemy przemieszczać się po ciemnościach, czeluściach, będziemy także napotykać takie specjalne inne wispy innego koloru. To będą to po prostu żółte, fioletowe czy różowe wispy, które będziemy gdzieś tam spotykać na lokacjach. W momencie, kiedy wyjdziemy, wrócimy do Wraeclastu, te wszystkie wispy, które zebraliśmy, będą wpływały na losowych przeciwników na naszej mapie, dzięki czemu będą zyskiwali więcej rarity, quantity albo będą zyskiwali currency itemy, w zależności od tego, jaki typ Wispa został do niego zaaplikowany. No i jak widzicie, tutaj mamy przykład, gdzie kilka Wispów weszło w bossa mapy, przez to walka jest znacznie trudniejsza, boss będzie dropił znacznie więcej przedmiotów. No i powiem wam, że naprawdę jestem pod mocnym wrażeniem, jak dobrze została zaprojektowana ta liga, ponieważ może nie dostaliśmy takiego bezpośrednio endgame'u, ale ta liga jest prawie że zupełnie inną kampanią, która mam nadzieję, że zostanie z nami na dłużej, ale wiele wskazuje na to, że to będzie tylko liga na 4 miesiące, chociaż no to jest kawał dobrze, dobrze, dobrze wykonanej roboty. Wracając jednak właśnie do tych NPC, do samej mechaniki lasu, no to tak jak wspomniałem, będziemy mieli okazję spotkać trzech nowych NPC, którzy mają swoje specjalizacje. Wykonując questy dla tych NPC, będziemy mogli odblokować u nich mastery. Mamy tutaj Wildwood Primalist, Warden of the Magi oraz Warlock of the Mist. No i każda z tych specjalizacji działa w zupełnie inny sposób, naprawdę bardzo unikalny i bardzo ciekawy. Ponoć te questy będziemy spotykać już mniej więcej w okolicach piątego aktu. Już wtedy będziemy mogli wykonać pierwsze questy dla naszych NPC, samych NPC będziemy mogli spotkać już ponoć w drugim akcie. Początkowo questy są proste, no i tak jak to jest przy Ascendencji, będziemy za wykonanie każdego questa dostawać 2 punkty do drzewka danej specjalizacji. Możemy mieć wybraną tylko jedną specjalizację, tak jak możemy mieć wybrane jedno Ascendencji. Natomiast kolejne punkty będą trudniejsze do zdobycia i trudniejsze i trudniejsze. Łącznie możemy zdobyć 8 punktów, z czego ponoć ostatnie 2 punkty do drzewka specjalizacji będą trudniejsze do zdobycia niż zrobienie Uber Laba. Więc faktycznie będzie to już mechanika typowo endgame'owa, dostępna na mapach. Tutaj oczywiście warto wspomnieć, że wspomniane Ascendencji nie zastępuje naszego Ascendencji, czyli będziemy mieli nie dość, że swoje własne Ascendencji klasowe, na przykład Slayer, Gladiator czy Champion, a także specjalizację, która jeszcze dodatkowo będzie wzmacniała naszą postać. Pokrótce opowiem, czym są mniej więcej te Ascendencji, natomiast im chciałbym na pewno poświęcić osobny odcinek, więc oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Ascendencji Warden of the Magi specjalizuje się na swój sposób we smarowidłach do broni. Nie tylko, ale między innymi. Tutaj mamy na przykład Coated Blade, który sprawia, że możemy zaaplikować smarowidło do naszej broni. No i to smarowidło jest to taka specjalna potka, którą wrzucamy na slot naszej potki, aktywujemy ją i ona jest cały czas aktywna.
I w tym momencie dostajemy dokładnie to, co daje nam to dane smarowidło. Na przykład mamy tutaj takie smarowidło, które daje nam permanentny Culling Strike, ale także mamy 12% szansy na pozyskanie jednego modyfikatora z rare przeciwnika, czyli taki trochę mini headhunter. No i zadajemy większe obrażenia przeciwnikom, którzy są na low life, czyli mają poniżej 50% życia. I kiedy my sobie aktywujemy taką czerwoną potkę, ona jest aktywna cały czas, dopóki nie zmienimy typu smarowidła albo go nie wyłączymy, bo możemy mieć jedno smarowidło w jednym momencie. Czyli na przykład na innym slocie mamy tą potkę, możemy się przełączać między nimi praktycznie natychmiastowo, no a ta druga daje nam na przykład, że atakując przeciwnika na pełnym życiu zawsze stunujemy. A także możemy narzucać im jakieś wither buffy, kiedy są na pełnym życiu oraz kraść ich frenzy charge. Bardzo ciekawa mechanika, tym bardziej, że tutaj mamy także taką interakcję z innymi flaszkami i na przykład flaszki w pobliżu naszego smarowidła dostają dodatkowe charge za każdym razem, kiedy zaatakujemy naszą bronią, nie więcej niż raz na sekundę. No i jeszcze 30% zwiększony efekt flaszki dla pobliskich flaszek, jeżeli zaatakujemy bronią w przeciągu ostatnich 4 sekund. No albo na przykład drugi efekt, jeżeli mamy puste sloty flaszek, to nasze smarowidło ma efekt zwiększony o 75%. No i oczywiście nie wszystkie notki są tutaj związane ze smarowidłami, ale no powiedzmy, że na tym po części specjalizuje się to oto Ascendancy. Kolejnym Ascendancy jest Warlock of the Mist, który jest już trochę bardziej złożony do omówienia, ponieważ skupia się na cursowaniu przeciwników czy wzmacnianiu swoich jednostek, sojuszników itd., a także opiera się na takiej mechanice zjadania odpowiednich typów trupów na ziemi. Łącznie z tym możemy kupować odpowiednie typy trupów do wyrzucenia jakby w trakcie walki, co sprawia, że zadajemy więcej obrażeń danemu typowi przeciwników. Na przykład tutaj mamy ciało Hydry, czyli jednego z bossów. Jest to typ Eldritch. Eldritch odnosi się do wszystkich endgame'owych bossów, przez co możemy zjeść takie ciało Hydry jakby i zadawać większe obrażenia typowi Eldritchowemu. Tych interakcji jest trochę więcej, natomiast jest na pewno bardzo ciekawe Ascendancy, które wydaje mi się jest bardziej może skierowane do summonerów i może jakichś casterów. To też jest całkiem ciekawa interakcja z używanym życiem, ale na pewno powstanie na to coś szalonego. No i ostatnia Ascendancy, czyli Wildwood Primalist, jest Ascendancy, które wygląda najmniej ekscytująco, ale jest chyba najciekawsze z tych wszystkich, ponieważ poza tym, że mamy tu dodatkowe dropy, kiedy krzyczymy na trupy, czy dodatkowe sloty w ekwipunku, mamy trzy charm sockety, do których możemy wsadzać, co nam się żywnie podoba. To znaczy dokładnie chodzi tutaj o charmy, które możemy kupić od NPC związanego z danym Ascendancy, no i one dają nam różnorakie efekty, Na przykład tutaj mamy 16% szans na Fortify, a także, że nasz movement speed nie może być zredukowany poniżej bazowej wartości, co jest modyfikatorem dostępnym w Ascendencji Juggernaut. No i mamy tutaj jeszcze kilka innych, na przykład jakaś notka związana z Raiderką i Saboterem, czyli takie łączone charmy. Tutaj mamy na przykład okultystkę połączoną z Inkwizytorem, dzięki czemu, jeżeli trafimy na odpowiednie charmy, możemy stworzyć swoje własne ascendencji, swoją własną ascendantkę de facto, ponieważ będziemy łączyć różne ciekawe wartości, różne ciekawe charmy, łączące w sobie różne ascendencji dostępne w grze oraz inne modyfikatory. Naprawdę mega ciekawa sprawa. Tak jak mówię, o tych ascendencji opowiem trochę więcej innym razem. Kolejnym punktem, który mamy tutaj pokazany, są to nowe uniki. No i możemy tutaj się doczytać, że będzie 15 nowych przedmiotów unikalnych. Na stronie widzimy dokładnie 3. Między innymi Pragmatizm, który sprawia, że mamy 12 leveli do soketowanego skill gema, ale za każdy inny soketowany gem w tym armorze tracimy 2 levele. Za tym idzie, jeśli wrzucimy aktywny gem jako 1L, no to ma on plus 12 do leveli, ale jeśli wzmocnimy go supportem, no to będzie miał już leveli tylko 10 na plusie, a nie 12. A właściwie chyba 8 zamiast 10, bo soketowanie gema na 1L jest już soketowaniem gema samym w sobie. W każdym razie i tak całkiem ciekawy armor. Kolejno mamy hełm Trickster Smile, który może nie jest jakiś niesamowity, ponieważ jeżeli przeciwnik uderzy nas elemental damage'u, no to jego odporności na ten element będą wynosiły 0 na 4 sekundy, co nie jest może jakieś niesamowite, ponieważ z reguły schodzimy poniżej wartości zerowych, natomiast jest to hełm na 23 level, więc do takiego levelingu może być całkiem fajny. No i kolejno jeszcze mamy jeden całkiem ciekawy amulet, który sprawia, że za każdy pusty socket w zależności od koloru dostajemy różny efekt. Na przykład jeśli mamy pusty socket gdziekolwiek w ekwipunku w kolorze czerwonym, dostajemy plus 40 maksymalnego życia. Analogicznie dla zielonych dostajemy dodatkowy accuracy rating, dla niebieskich dodatkową manę, a jeżeli mamy jakieś puste białe sokety, dostajemy plus 18 do wszystkich all-resów. Całkiem ciekawa sprawa. No i coś chyba, co także niesamowicie ucieszyło wszystkich, którzy oglądali ten oto trailer, czyli powrót Ultimatum. Jak wszystko w PoE i powrót Ultimatum wiąże się z pewnym kosztem, <laughs> a właściwie z gry został wyrzucony Metamorph, czyli mechanika w sumie, po której chyba za wiele osób nie będzie tęsknić. Natomiast oczywiście, jako że Ultimatum, czyli jedna z naprawdę bardzo mocno oczekiwanych mechanik, powraca do gry, no to też oczywiście pojawia się ona w drzewku Atlasu, przejmując jakby miejsce nodek metamorfowych, no i zastępując je notkami ultimatowymi. Samo ultimatum było, jeżeli ktoś z was nie grał, polega po prostu na tym, że macie jakby jakąś nagrodę do wyboru, no i możecie jakby zwiększać sobie poziom trudności z każdą kolejną falą, gdzie każda kolejna fala także przynosi wam nowe nagrody, które możecie jakby pozyskać. Na przykład mamy tutaj jakiś amulet, być może beznadziejny i możemy sobie wziąć za to jakiegoś katalista. Wybieramy sobie następnie typ utrudnienia, który chcemy jakby otrzymać. Oczywiście one są odpowiednio opisane, co dane utrudnienie robi i akceptujemy trial. Takich rund mamy 10 i może się zdarzyć, że jeżeli dotrwacie do późniejszych rund, no to na tutaj po prawej stronie otrzymacie naprawdę potężną nagrodę. Z reguły te nagrody są ułożone tak, że im dalej jesteście w ultimatum, tym lepsza nagroda będzie do odebrania. Jeśli wam się uda, zbieracie nagrodę. Możecie też przerwać ultimatum w każdym momencie. Jeżeli wam się nie uda, to nie zdobywacie żadnej nagrody. Jest to naprawdę mega przyjemna i fajna, ekscytująca mechanika, tym bardziej, że ona także wprowadza taką mechanikę jak Inscribe Ultimatum, gdzie poświęcamy jakieś posiadane przez nas przedmioty, aby otrzymać nagrodę, która najczęściej jest zduplikowaniem danej rzeczy. Na przykład jeżeli będziemy mieli ultimatum, które wymaga poświęcenia jednego divina, to po wykonaniu takiego ultimatum dostaniemy na przykład dwa diviny. Więc jest to tak naprawdę chwila, moment, żebyśmy weszli na mapę, zabili potwory na lokacji i mamy z tego dwa diviny. Ale jeśli nam się nie uda, tracimy poświęconego divina. Ultimatum było naprawdę mega fun. No i tutaj jeszcze możemy zobaczyć, że pojawia się Taint Catalyst. Mimo że Metamorph zniknął jakby z przestrzeni publicznej, no to katalisty nadal są w grze, bo katalisty i tak mogliśmy zdobyć zawsze z różnych innych mechanik, na przykład z Delirium, z Rituala, no teraz z Ultimatum, więc katalisty i tak będziemy dropić, no a do tego mamy Taint Catalyst, który nadaje przedmiotowi losowe quality oraz wzmacnia to quality i służy do używania go na pierścionkach, amuletach oraz beltach, które są corrupted. No i słuchajcie, na sam koniec coś, co rozwaliło mi totalnie mózg. Nie wiem, czy chcę się za bardzo w to zagłębiać, czy na to też nie chciałbym poświęcić osobnego materiału, no ale oczywiście muszę temu poświęcić trochę uwagi również w tym filmie. Tutaj możemy przeczytać na stronie pathofexile.com, że alternatywne quality gemy, enchanty do hełmów z labiryntu, unikalne jakby modyfikatory dla gemów w jewelach zostały zamienione na nowy system nazywany Transfigured Gems. Polega to mniej więcej na tym, że biorąc zwykły gem do laba, dokładniej chyba do Uber Laba, będziecie mogli ten gem ulepszać. Nawet to chyba można ładnie nazwać craftingiem, ponieważ tam, gdzie wcześniej enchantowaliśmy hełmy, teraz właśnie craftujemy gemy. Już Wam będę tłumaczył, jak to wszystko mniej więcej działa, ale może najpierw wyjaśnię, czym w ogóle są te gemy. Mniej więcej polega to na tym, że standardowe gemy mają teraz kilka różnych wersji. Na przykład mamy tutaj pokazaną Frost Bomb of Instability, Gdzie Frostbomba normalnie jest skillem, który rzucacie raz na kilkanaście sekund, on debuffuje przeciwnika, zadając gdzieś tam cold obrażenia, ale to nie jest skill główny ofensywny. Natomiast Frostbomb of Instability nie nakłada już debuffów na przeciwnika, ale staje się pełnoprawnym gemem atakującym, który nie ma cooldownów, którym możemy kastować, ile nam się podoba. Tutaj mamy na przykład kolejny przykład, nomen omen, Rise Zombie of Falling, gdzie zamiast przyzywać zombiaki, które dla nas walczą, zrzucamy zombiaki na przeciwników z niebios. I <laughs> wygląda to przekomicznie, ale zadaje to jakieś tam obrażenia fizyczne, no i również może być użyte jako aktywny gem dla summonera. Czy mamy Blight of Contagion, który używając Blighta i Contagiona, nasz debuff z Blighta rozprzestrzenia się po wszystkich przeciwnikach. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. I takich gemów mamy, słuchajcie, ponad 100. Być może dojdzie ich nawet więcej wraz z kolejnymi ligami. I tak mniej więcej, a to jest mniej więcej właśnie crafting tych oto gemów. Czyli wkładamy sobie jakiś nasz gem, no i mamy kilka opcji. Na przykład zamianę gemu na losowy Transfigured Gem tego samego koloru, czyli gem niebieski na inny niebieski gem z losową alternatywną właściwością. Albo możemy zamienić ten gem na losową Transfigured wersję, czyli zamieniamy arka na inną wersję arka. Możemy też na przykład poświęcić ten gem i uzyskać 30% expa jako twoje doświadczenie, więc możemy nawet levelować naszą postać za pomocą jakichś tam gemów, które zebraliśmy na laba. Albo poświęcić gem i zamienić go na Treasured Key'a. Mamy tutaj 3 craft remaining, więc musimy wybrać mądrze. No i w momencie, kiedy użyjemy sobie takiego crafta, mamy tutaj kilka opcji do wyboru, więc wybieramy to, co nam się najbardziej podoba. No ale mamy też, jak widzicie, kilka różnych poziomów jakby tych craftów. O tym też w ogóle bym mógł zrobić osobny materiał, ale może uda mi się to na szybko teraz wyjaśnić. No i załóżmy, że mamy tutaj dodawanie 100 milionów expa do naszego gemu. Jest to na poziomie piątym. Mamy jeszcze dwa crafty, dwa pozostałe crafty. Teraz w momencie, kiedy on sobie wybrał to i dokrafcił jakby te 100 milionów expa, jak widzicie, tutaj numerek spadł do 4. Ale jednocześnie ten numerek tutaj zamiast 100 milionów daje już tylko 60 milionów, a nam został jeszcze jeden craft, więc on mógłby sobie w tym momencie wybrać jeszcze raz na przykład te 60 milionów expa, zaaplikować i wtedy ten numerek niby by spadł do 3, tutaj liczba by się jeszcze zmniejszyła, no ale i tak już nie miałby craftów, więc nic by więcej tu nie mógł zrobić. Natomiast on sobie ten gem weźmie, wrzuci tutaj Brutality Support i zastosuje jakiś inny craft. Zamienia na Exceptional Gem i cyk, dostał Empowera. Ten crafting zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. No i tak jak było wspomniane trochę wcześniej, alternatywne quality gemów zostają usunięte, przez co został także zmieniony drop pool na samym heiście.
Jak również no nie ma już enchantów na hełmach, więc też tutaj no jakby cała ta moc alternatywnych quality, cała moc enchantów z hełmów przechodzi teraz do gemów, a nawet te gemy wydają się znacznie ciekawsze niż były wcześniej, nawet z tymi wszystkimi modyfikatorami. Także ja powiem wam wprost, jaram się tym niemiłosiernie. Liczyłem na nowe gemy, ale to jest lepsze niż nowe gemy, bo tak naprawdę te mechaniki się różnią na tyle mocno, że to jest ponad 100 nowych gemów do zabawy. Niech tu sobie trailer wesoło leci. Ja tutaj jeszcze tylko wspomnę, że gdzieś tam usłyszałem, że będą jeszcze dodatkowe nowe spektry, które też będą miały całkiem ciekawe mechaniki, bo na przykład gdzieś tam Mark wspomniał o takich spektrach, które za każdą spektrę będziemy dostawać ileś na przykład procent obrażeń do melee postaci. Dzięki czemu może się okazać, że powstanie może kilka buildów, które będą korzystały ze spektr, mimo że normalnie ze spektr by nie korzystały. Takich mechanik ponoć jest sporo i one będą oczekiwały na odkrycie, więc no jestem ciekaw, czy gdzieś w jakimś kierunku to pójdzie. Z takich rzeczy, o których może warto by było wspomnieć, a o których zapomniałem, bo jest już późno, jest to, że na przykład jeśli będziemy robić mapę i ona będzie miała jakieś modyfikatory, jeżeli wejdziemy do lasu na danej mapie, to te modyfikatory również będą wpływać na nasz las, czyli na naszą mechanikę ligową. Oj, i powiem wam, że zobaczyłem, jak wyglądają patchnoty. Patchnoty są gigantyczne. O tym też by fajnie było coś opowiedzieć. Może zrobię skrót, ale no już dzisiaj chyba po prostu nie dam rady. Jestem zbyt rozemocjonowany. Cały czas przetwarzam to, co zobaczyłem na tej zapowiedzi. Mam nadzieję, że ten materiał był jakkolwiek zrozumiały, bo nie ukrywam, jestem już trochę zmęczony, ale jednocześnie niesamowicie nabuzowany i podjarany. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę może jakąś, możecie zostawić subika, no bo tak jak mówiłem, planuję jeszcze trochę o tej lidze powiedzieć przed samym startem ligi. To tyle. Dziękuję wszystkim moim wspierającym, subskrybentom na YouTube, zapraszam na Twitcha i trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego i cześć.